Ona jednak przyciągnęła do siebie kobiety, które zobaczyły ogromną wartość w tym, że wychodzą z domu raz w tygodniu, spotykają się na takich warsztatach i korzystają z tego, co ta wybitna artystka, miastowa osoba, ale taka, która pokochała Bieszczady i pokazuje im rzeczy w tych Bieszczadach, których nie widziały te osoby, które tam się urodziły i żyły przez lata. No, to jest taki przykład tego, jak udało się zbudować i wspólnotę, i podjąć jakąś nową inicjatywę i zachęcić i jednak małymi krokami doprowadzić do tego, że kobiety zobaczyły, że mogą brać sprawy w swoje ręce, że są sprawcze, że mogą cieszyć się własną twórczością, że mogą żyć z tej twórczości w takim trudnym momencie w Bieszczadach w latach 90., w ogóle w całej Polsce trudnym momencie bezrobocia ogromnego, a tam już w ogóle, no, kiedy tych miejsc pracy jest znacznie mniej, takim fatalnym dla okresie dla Bieszczadów. To wszystko działo się w Cisnej.